Cześć, witam Was serdecznie na kanale Wędkarski Challenge i zapraszam na kolejne wyzwanie wędkarskie. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam zaprezentować D C Case'a, dzięki któremu energię będziecie mieli zawsze pod ręką. Oprócz prezentacji urządzenia pokażę Wam, jak własnoręcznie takie urządzenie wykonać. Najważniejszą kwestią jest odpowiedni, e, dobór akcesoriów wędkarskich. Tych oczywiście akcesoriów, które wykorzystują energię. Tak jak tutaj widzicie, do D C Case'a mam podłączonych kilka urządzeń. Oczywiście ładuję, e, szybkim ładowaniem swój telefon komórkowy. To jest pierwsza rzecz. Natomiast dalej, wykorzystując, e, również szybkie ładowanie czy gniazdo dwanaście woltów, o którym zaraz, e, wszystko Wam opiszę, ładuję, ładuję latarkę. To jest, e, Subfire X sześćdziesiąt, bardzo fajna latarka. Ma rozszerzany i zwężany promień, e, promień świecenia. E, do tego, słuchajcie, latarka, latarka czołowa. Ja wykorzystuję, e, Razora, tylko i wyłącznie dlatego, że po pierwsze jest w miarę tani, daje dobre światło. Natomiast, e, najważniejsze było to, żeby oczywiście posiadał akumulator, żeby można było go ładować. Większość latarek czołowych niestety takiej opcji nie posiada, więc musimy znaleźć, żeby wykorzystywać efektywnie ten D C Case, musimy znaleźć latarkę czołową, która będzie posiadała akumulator, który będziemy mogli, e, ładować, doładowywać. Urządzenie, pomimo to, że wyposażone jest w akumulator, e, o pojemności dwudziestu amperogodzin, jest bardzo, bardzo kompaktowe. Możemy je, e, sobie elegancko, e, przenosić. E, jest oczywiście, jest oczywiście ładowarka sieciowa, e, skonstruowana do tego. Również za pośrednictwem tego gniazda możemy podłączyć, e, panel, e, solarny, po to, żebyśmy mogli pozyskiwać energię, będąc na zasiadce, na biwaku czy na jakimś wyjeździe.
Panel solarny dwanaście watów jest w stanie naładować tego D C Case'a w okolicy dwunastu godzin, oczywiście przy założeniu, że słoneczko będzie jak najbardziej świeciło. Ten D C Case'ik jest w stanie naładować baterię telefonu o pojemności cztery tysiące miliamperogodzin gdzieś w okolicy dwudziestu razy, takich, dwudziestu takich ładowań. Ok, a teraz Wam przybliżę, jak działa to urządzenie. Tutaj mamy cały front panel tego urządzenia, czyli power switch, który włącza całe urządzenie, włącznik świateł, dalej trzy włączniki, włącznik świateł L E D, dalej włącznik e, złącza zapalniczki dwanaście woltów oraz złącznik U S B, złącza U S B, U S B trzy zero wykorzystujące technologię fast charging. I to tak naprawdę prawie wszystko, bo dalej mamy jeszcze, dalej jeszcze mamy na froncie, słuchajcie, taki przełączniczek, który włącza nam kolejny, drugi slot dwanaście woltów oraz poka-, wskaźnik, e, poziomu naładowania akumulatora. Żebyśmy wiedzieli, czy już jesteśmy na krańcu, czy ile nam się na przykład doładowało, e, tego akumulatora poprzez ładowanie panelem słonecznym, panelem, panelem solarnym. Więc tutaj mamy jeszcze taki dodatkowy, dodatkowy panel. Jak sobie skonfigurujecie swojego powerboxa, e, to już, e, to już zależy od Was, bo możecie dać tutaj, nie wiem, cztery gniazda, e, U S B, e, możecie dać cztery gniazda dwanaście woltów. Tak naprawdę wszystko podłącza się praktycznie tak samo. Co zrobić, żeby takie coś skonstruować sobie na własną rękę? Całość urządzenia opiera się na wykorzystaniu tego typu złączek i tego typu gniazd, e, które zaopatrzone, którymi zaopatrzone są wszystkie akcesoria, typu chociażby właśnie, e, gniazdo zapalniczki dwanaście woltów czy gniazdo U S B. One, e, występują w kilku rozmiarach, cztery i osiem milimetra, sześć i cztery, są też większe. I tak naprawdę musimy nauczyć się zarabiać tego rodzaju, e, przewody na tego rodzaju, e, łączówkach, e, łącznikach i to wszystko. Do tego, do tego wykorzystuje się takie oto urządzenie, jest to zaciskarka. Oczywiście w-, nie po-, nie mówię, że to <laughs> musicie kupić, ale jest to zaciskarka. Tu widzicie, mają za-, ma zaciski do tego typu złączek i również na górze mamy, e, obcinarka izolacji, e, otulin kabli. Tu mamy przewód, słuchajcie, ja sobie tak pozwolę. O, słuchajcie, patrzcie. Wsadzamy, wsadzamy ten przewód. Tutaj mamy taki ogranicznik, o, sobie go z-, odmierzamy i ściągamy izolację. Ściągamy izolację. Ten kawałeczek ja sobie zachowam, żeby nie śmiecić. O, zobaczcie. I mamy tutaj, i tutaj mamy kawałek ściągniętej przewodu ze ściągniętą izolacją. Skręcamy Wsuwamy, tu jest taka tulejka w środeczku. Wsuwamy to w tą tulejkę. Oczywiście musimy to ładnie zarobić, żeby nam się to nie rozciapiarzyło. Wsuwamy tą tulejkę. O, w ten sposób. I zaciskamy zaciskiem. Zaraz Wam pokażę jak. O, dobieramy sobie odpowiedni zacisk. Wsuwamy i zaciskamy. I już mamy przewód. I już mamy przewód, słuchajcie, obsadzony. O, i to jest technika. To jest technika, na której opiera się konstrukcja tego typu urządzeń. No i dobra, i mamy konstrukcję. Słuchajcie, i szybko, i na temat, jeżeli chodzi o samą konstrukcję. Mamy akumulator dwadzieścia amperogodzin, akumulator żelowy. Dalej mamy tu coś takiego. Jest to skrzyneczka, rozdzielnik taki, taki skrzynka bezpieczników, można powiedzieć, która tak naprawdę reguluje nam, zabezpiecza nam linię, oczywiście, na której podłączamy jakieś urządzenia odpowiednimi bezpiecznikami. Tu na przykład mamy pięć, pięć amper. <clears throat> Dzięki temu w momencie, kiedy podłączamy urządzenie, które niestety przekracza tą wartość, bezpiecznik nam leci, obwód jest wyłączany. Dzięki czemu jakby zabezpieczamy zarówno gniazdo, jak i akumulator. No i jak to działa? Podstawą jest power switch. On włącza nam całe urządzenie. Plus z akumulatora leci do plusa, on ma trzy, trzy piny. Skrajny jest to masa, czyli minus, plus wejściowy i plus wyjściowy. Wejście, wyjście plusem. I teraz tak, plus wchodzi do switcha, a wychodzi do skrzynki. Dzięki czemu po przełączeniu tego przełącznika, czyli naszego power switcha, cała skrzynka, e, wszystkie obwody dostają plus. I teraz tak, wychodzimy plusem do naszej skrzynki, wszystkie obwody dostają plus, ale żeby włączyć konkretny obwód, ten plus z obwodu leci do włącznika danego, danego e, gniazda. Czyli plus leci do włącznika, plus wychodzi, to jest plus in i plus out do naszego gniazda. Wszystkie minusy łączone są, tak jak widzicie tutaj wianuszkiem, z minusem urządzenia.
Natomiast plus wchodzi do przełącznika i wychodzi po włączeniu przełącznika, wychodzi do gniazda. I słuchajcie, cała filozofia skonstruowania tego typu urządzenia już jest, została przedstawiona właśnie. Czyli skrzynka, która rozdziela wszystkie obwody, plusy wyjściowe ze skrzynki, po włączeniu power switcha tutaj mamy podłączony plus. Wszystkie te gniazda dostają prąda, dostają prąd i wychodzimy sobie do konkretnego włącznika naszego gniazda, na przykład tego. Wchodzimy plus inem i w momencie, kiedy je, ten, ten włącznik zostanie pstryknięty, ten plus tutaj na wyjściu nam się załącza i ten plus leci do, do gniazda, dzięki czemu gniazdo zostaje włączone. Bezpieczniki, tak jak mówiłem, regulują nam to, czy podłączane, podłączone urządzenie, bo musimy oczywiście odpowiedni dobrać do danego gniazda, czy podłączane urządzenie nie przekracza tych wartości, które tutaj sobie na tej skrzynce ustalimy. W tym momencie, jeżeli przekracza, bezpiecznik nam leci, dzięki czemu zabezpiecza zarówno gniazdo, jak i również e, akumulator naszego urządzenia. Tak to mniej więcej wygląda. Nie jest to nic, nic trudnego. Oczywiście trzeba troszkę się napocić, żeby to tak ładnie sobie tutaj, to tak ładnie sobie tutaj popodłączać. Technikę już znacie, jak zarobić taki przewód. No i nie pozostaje nic innego, słuchajcie, jak wziąć sobie, zamówić akcesoria, no i spróbować oczywiście z wykorzystaniem wiertarki, żeby te wszystkie otwory sobie ponawiercać i te gniazda pomontować, żeby sobie to wszystko stworzyć. I tyle. Ok, myślę, że te informacje, o których, które Wam przekazałem, pozwolą Wam na skonstruowaniu sobie tego rodzaju urządzenia. Myślę, że warto. Oczywiście pojawiają się pytania, dlaczego takie urządzenie dziewięć kilogramów wagi, duże, do kieszeni się nie zmieści, do plecaka również, a nie na przykład Powerbox kupiony gdzieś tam, Powerbox, przepraszam, Powerbank kupiony gdzieś tam na Allegro. Myślę, że są takie, takie dwie rzeczy, które przemawiają za tym, że warto skonstruować sobie tego rodzaju urządzenie. Pierwsza, może nawet trzy właśnie znalazłem. Może trzy. Pierwsza to to, że możemy wykonać takie urządzenie z takich materiałów, które zapewni nam wodoszczelność, bryzgoszczelność. Jesteśmy w stanie, tutaj wykorzystałem przełączniki wodoszczelne, wszystkie gniazda są zabezpieczone gumami, wszędzie są podkładki gumowe, tak żeby ta woda nam się do środka nie dostała.
Czyli to jest już jakiś plus. E, druga, druga, e, druga kwestia to taka, że jesteśmy w stanie podłączyć do tego urządzenia, skonstruować sobie i podłączyć panel solarny. E, <clears throat> co powoduje, że takie urządzenie jesteśmy w stanie na zasiadce przy tym, przy oczywiście słonecznej pogodzie naładować w okolicy dwunastu godzin do pełna. To jest, myślę, fajna rzecz. E, jeżeli chodzi o power, powerbanki, które możemy kupić na Allegro za sto do stu pięćdziesięciu złotych. Kolejna sprawa to jest taka, że te powerbanki tak naprawdę nie zawsze wyposażone, wyposażone są w baterie, które dają po pierwsze długą żywotność, a druga kwestia to jest taka, że bardzo często nie dają nam e, takiej, nawet jeżeli jest opisane, że trzy tysiące miliamperogodzin, po prostu efektywnie nie naładują nam telefonu dwadzieścia razy, na przykład jak w przypadku e, te, te, telefonu o baterii cztery tysiące miliamperogodzin, czyli nie małej baterii tak naprawdę, jak w przypadku tego rodzaju urządzenia. Więc e, wydaje mi się, że to, e, to są, to są, to są argumenty, które przemawiają za tym, żeby takie urządzenie sobie zakupić. Oczywiście wcześniej miałem power, powerbanki, e, natomiast no, takiej radości i takiej, e, takiej, takich możliwości jak tego rodzaju konstrukcja one nie dają. E, nawet jeżeli są wyposażone w jakiś kawałek, malutki kawałek na powierzchni tego, e, tego, tego urządzenia w panelu so-, solarnego, to niestety on tak naprawdę nie jest w stanie naładować tego, e, takiej pojemności akumulatora, akumulatorów. Dlaczego? Dlatego, że do tej skrzyneczki, czyli do dwudziestu amperogodzin, czyli porównywalne z trzy, z trzydziestoma tysiącami miliamperogodzin, e, jesteśmy w stanie na, e, dokupić, zamontować panel solarny, który efektywnie ładuje to urządzenie w dwanaście trzynaście godzin, e, który ma wielkość trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Co za tym idzie, do takiego urządzenia jak taki malutki powerboxik, który ma trzydzieści tysięcy miliamperogodzin, również panel solarny, żeby efektywnie go na to urządzenie naładować, powinien mieć wielkość trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Technologia aż tak nie poszła, żebyśmy, żebyśmy mieli taki malutki panel solarny wyposażony, wbudowany nam w powerboxa, który by naładował go. No zresztą sami pewnie o tym wiecie, że nawet jeżeli kiedyś się nacięliście i kupiliście tego rodzaju, tego rodzaju urządzenie, to niestety nawet jeżeli było na słońcu przez te dziesięć godzin, to i tak naładować tego powerboxa nie naładowało. Więc myślę, że myślę, że to mniej więcej tyle z, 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 z takich za i przeciw. No przeciw, przeciw to nie widzę. No oczywiście trochę kosztuje, jeżeli chodzi o e, zakupienie czy skrzynki, czy tych wszystkich akcesoriów, bo to gdzieś tam koszt w okolicach czterystu do czterystu pięćdziesięciu złotych. Natomiast tak jak mówię, to jest akurat przy, przy wyposażeniu, budowie urządzenia wodoszczelnego, bryzgoszczelnego Bo oczywiście jeżeli zastosujemy inną skrzynkę, niewodoszczelną, inne włączniki, tańsze, jesteśmy w stanie ten koszt zmniejszyć, ograniczyć. No i słuchajcie, no i to by było na tyle. Żegnam się z Wami, mam nadzieję, że ten materiał Wam pomógł, że, że dzięki niemu skonstruujecie sobie tego rodzaju urządzenie, no i będziecie się cieszyć energią zawsze pod ręką. No i dobra. Komu się podobało, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę dla zwiększenia zasięgów, żeby ten kanał parł do przodu. Eee, no, oczywiście jakiś miły komentarz. No i tyle. A ja się z Wami żegnam. O subskrypcji pamiętajcie, subskrybujcie, dobijmy do dwudziestu tysięcy. A ja się z Wami żegnam i już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek na kanale Wędkarski Challenge. Trzymajcie się, cześć.